My podczas tego doświadczenia tutaj żyjemy sobie w przekonaniu, że to wszystko dookoła nas jest od nas niezależne, że my nie mamy nic z tym wspólnego, że to wszystko istnieje osobno. Żyjemy sobie również w takim przekonaniu, że to życie nam się przytrafia, a my ewentualnie mamy szczęście lub zazwyczaj pecha. Naszym ulubionym podejściem do życia jest to, że jesteśmy ofiarami tego świata i generalnie ten świat nam się przytrafia przez przypadek. To wszystko dookoła jest złe, a my musimy w tym uczestniczyć, no bo życie jest ciężkie przecież. To życie jest ciężkie, ponieważ istnieje pełno zła na tym świecie, spotykamy ludzi, którzy są źli, okropni, którzy nas krzywdzą. Nie mamy pieniędzy przez ekonomię i zazwyczaj uważamy, że pieniądze mają tylko osoby, które albo je ukradły, albo urodziły się już w bogatych rodzinach. I tak generalnie patrząc na to wszystko z boku, zauważyłam, że my nie lubimy tego wszystkiego, co dzieje się wokół nas. Nie lubimy innych nacji, innych kolorów skóry, nie lubimy innych języków, boimy się ich. Wszystko, co jest inne, już jest złe. Mało tego, zauważyłam również, mieszkając tak daleko od naszego kraju, że my również nie lubimy siebie. Także my nawet nawzajem mamy ze sobą problemy. I my sobie żyjemy w takim podejściu do życia od zawsze, manifestując to życie na co dzień w kiepski sposób, ponieważ manifestacja to nie jest nic nowego. My dopiero teraz zaczęliśmy sobie o tym mówić na głos w tych czasach. Natomiast manifestacja jest po prostu codziennością, którą tworzymy wokół siebie. Wszystko, co widzisz, co ciebie dotyka, wszystkie sytuacje, w których teraz jesteś, osoby, które cię otaczają i tak dalej, są to twoje manifestacje. Natomiast do tej pory były to manifestacje bardzo nieświadome. Ja tutaj mówię o tym, jak manifestować świadomie, tak? Czyli projektujemy to swoje życie w bardzo świadomy sposób, rozumiejąc, na czym to doświadczenie polega i wykorzystując wszystkie prawa, które rządzą tym światem, aby manifestować, czyli stworzyć w swojej rzeczywistości to, czym marzymy, a czego jeszcze nie mamy. My żyjąc sobie tak z dnia na dzień, jesteśmy bardzo nieszczęśliwi i naszym błędem jest to, że my zaczynamy z tym wszystkim walczyć dookoła. Oczywiście ten Matrix wmawia nam wręcz, że powinniśmy to robić, nie powinniśmy być obojętni na to, co dzieje się dookoła. Natomiast jest to bardzo sprytny sposób na to, aby jeszcze bardziej nas pogrążać. Więc my musimy walczyć z tym wszystkim, co jest dookoła. Musimy się wściekać, musimy być nieszczęśliwi.
I ewentualnie musimy się modlić, żeby się coś pojawiło, coś się zmieniło, tak? Musimy się prosić, aby może jakimś cudem zmieniło się to nasze życie na takie, o którym marzymy. Natomiast jednak znając tą prawdę i rozumiejąc, na czym ten świat polega, generalnie mówiąc, my przez całe swoje życie walczymy sami ze sobą, ponieważ to, co widzimy wokół siebie, jest naszym lustrem, czyli tym, co tak naprawdę bardzo głęboko dzieje się w nas, w naszych myślach, w naszych wierzeniach, tak? To są nasze wibracje, dlatego one powodują te rezultaty. Natomiast my z nimi walczymy, więc walczymy sami ze sobą i robimy to cały czas. Jesteśmy w tych cyklach od lat, od pokoleń i to trwa od zawsze. Utknęliśmy w tym i to tak solidnie, nie znając tej prawdy, myśląc, że zmienimy tą rzeczywistość, pogarszając sytuację. Kolejnym błędem, który zauważyłam, jest to, że co prawda zaczęliśmy już mówić na głos o tym, jak działa ten świat, coraz więcej osób o tym mówi, natomiast ciągle jednak nie do końca zrozumienie tematu dalej powoduje pogarszanie sytuacji przez to, że na przykład zwróćcie uwagę, zresztą na pewno już to słyszeliście nieraz, że wiele osób mówi, że ten uniwers nas testuje, albo że uniwers chce nam dać wszystko i my możemy sobie przyciągnąć do siebie te odpowiedzi, te marzenia, używając kilku technik. Natomiast nie dostajemy tego, ponieważ uniwers nie chce nam tego <laughs> dać. I to jest nic innego jak zamiana słowa Bóg, czy cokolwiek, co dzieje się obok nas, na bardziej nowoczesne sformułowania, które są bardziej po prostu popularne w tych czasach. Natomiast cały czas to jest ten sam błąd, który powtarzamy. Uniwers na zewnątrz nie istnieje. Wszystko jest tylko odbiciem tego, co dzieje się w nas. Próbując zrozumieć ten świat w taki sposób, od razu pojawiają nam się w głowach pytania typu: jakim cudem możemy sami sobie to robić? Dlaczego manifestujemy takie nieszczęścia? Dlaczego dzieci rodzą się w miejscach totalnych konfliktów? Dlaczego mielibyśmy sobie to robić? I że to nie może tak przecież wyglądać, skoro ten świat, ten matrix, w którym żyjemy, no wygląda jak wygląda. No i odpowiedzią na to pytanie jest tylko jedna odpowiedź, a mianowicie narodziny nie są początkiem, a śmierć nie jest końcem. To jest tylko kontynuacja, więc każdy musi przejść przez lekcję tutaj. Natomiast rozumiejąc ten temat, w końcu, może pierwszy raz w życiu, podczas tych różnych naszych reinkarnacji na przykład. Jesteśmy w stanie sobie porozmawiać na ten temat i to właśnie w tym momencie, rozumiejąc ten temat, możesz zakończyć te karmy, które już nie będą Cię prześladowały, które już dadzą Ci święty spokój. I uwierzcie mi, że to jest sposób, który chyba jest jedynym sposobem na to, żeby wyjść z tego wszystkiego i żeby zacząć od nowa. Zresztą, jeżeli zrozumiemy lub przynajmniej zaakceptujemy fakt, że jesteśmy tylko energią, która wibruje na odpowiednich częstotliwościach, no to ten początek czy ten koniec, czy to nie jest przypadkiem zmiana częstotliwości po prostu na inne? Nawet nasze pupile, nawet moja Nina, Maltese Shih Tzu, który znowu śpi oczywiście, czuje inne wibracje i inne częstotliwości. Ona widzi i słyszy coś, czego my nie potrafimy usłyszeć lub zobaczyć. No i generalnie patrząc na naturę, widzimy takie przykłady. To dlaczego nie możemy zaakceptować faktu, że właśnie tak to się dzieje? My żyjemy sobie podczas tego Matrixu jako energia, która siebie tylko doświadcza po to, żeby prawdopodobnie czegoś się nauczyć i żeby pokończyć te karmy na określonych częstotliwościach, które rzeczywiście podczas tego doświadczenia nie są jakieś szałowe. Większość z tych częstotliwości jest kiepska, co nie zmienia faktu, że mamy dostęp do wszystkiego tego, o czym marzymy, bez problemu. Dlatego ja zawsze mówię, że nie ma ani jednej rzeczy, której nie możemy mieć, tylko że my o tym nie wiemy i dlatego tam nie jesteśmy, dlatego tego nie potrafimy wyrzucić z siebie, aby dostać rezultat. Po prostu bardzo popularne jest to, aby cierpieć, krzywdzić się nawzajem, być załamanymi, ciężkie klimaty, tak? To jest popularne. Mało tego, jeżeli coś się już takiego dzieje, to my musimy w tym uczestniczyć, musimy o tym mówić, my musimy wszystkim dookoła mówić, jak jest źle i przerąbane. I powiem Wam, że to jest pierwsza rzecz, której nauczyłam się w Australii, a mianowicie Australijczycy nigdy nie mówią o swoich problemach, bo to jest dokładnie coś w stylu, jakbyś kogoś karmił trucizną. Nie istnieje coś takiego w tym kraju, aby mówić sobie na ulicy, z sąsiadami o tym, że coś jest źle. I nie uważacie, że to jest mądre? Każdy z nas ma problemy. Ten świat jest przepełniony różnymi dziwnymi rzeczami. Każdy z nas manifestuje różne dziwne rzeczy. Natomiast po co sobie, wiecie, nawzajem o tym mówić? My nawzajem powinniśmy siebie wspierać, a nie dołować. Więc to jest taki mój mały tip. Ja się tego nauczyłam, chociaż było mi też bardzo ciężko na początku, że jeżeli ktoś jest toksyczny, I jesteśmy w stanie zrezygnować z takich osób, no to absolutnie to robimy dla swojego świętego spokoju, dla siebie, dla swoich manifestacji, czyli dla ludzi wokół ciebie, czyli innymi słowy po prostu zamiast siać tego pesymizmu i tej toksycznej akcji wokół siebie jeszcze bardziej, my zamieniamy świadomie ten vibe na inny, pozytywny, który potrafimy odnaleźć w sobie, bo nie jesteśmy już głupi, tak? Bo jesteśmy już mądrymi ludźmi, którzy rozumieją, na czym polega ten świat. Ale wracając do tematu, co to wszystko ma wspólnego z tymi naszymi manifestacjami, które próbujemy tutaj zamanifestować, stworzyć, które próbujemy, aby pojawiły nam się w naszym życiu, słuchając sobie takich programów jak mój, czytając o tym, interesując się tym tematem. Prawda jest taka, że każdy z nas żyje sobie według swoich teorii, które ma w sobie i generalnie nie masz tego w swoim życiu, ponieważ nie nadajesz na tej samych wibracjach, co marzenie. I generalnie mówiąc, twoje teorie, twoje wierzenia, twój vibe tak naprawdę nie ma nic wspólnego z marzeniem, o którym myślisz teraz. Dlatego dostajesz przeciwieństwo, dostajesz efekt, ponieważ zaczynając manifestację marzenia, wchodzisz w ten temat, natomiast rozumiejąc to, że manifestujemy non-stop 24 godziny na dobę, dostajemy taki, a nie inny rezultat. Trzeba przyglądnąć się sobie i odnaleźć ten moment, który przeszkadza Ci w tym, aby pojawiło się to w Twoim życiu. I to czasami nie jest proste, czasami to jest bardzo proste. Czasami manifestujemy w 5 minut, a czasami latami. Ostatnio zapytałam AI, co mamy zrobić, żeby zmienić swój vibe? No i odpowiedź była bardzo prosta, my o tym wszyscy wiemy, że powinniśmy medytować, powinniśmy się skupiać, wyciszać, chodzić na spacery, przebywać w naturze i tak dalej. Natomiast ja ostatnio w moim życiu stwierdziłam, że placebo to nie jest głupi pomysł, ponieważ powiem Wam taką historię, która przytrafiła mi się jakiś czas temu i powiem Wam, że to bardzo działa. W styczniu tego roku poleciałam pierwszy raz do Cairns, czyli z tego miejsca, z którego wróciłam całkiem niedawno znowu, aby sobie popływać tam na rafie, jeszcze tam nigdy nie byłam, było super. I w Cairns mieszka bardzo wielu aborygenów, którzy po prostu sobie tam mieszkają na co dzień, oni się tak włóczą trochę po tym mieście, siedzą wszędzie i tak dalej. To są specyficzni ludzie, jak wszyscy wiemy, to są ludzie, którzy tutaj byli od zawsze. My, Australia generalnie teraz cały czas przeprasza za to, co się stało <laughs> i tak dalej. Natomiast Ci ludzie przez to, że mają wszystko zapewnione, no trochę olewają ten świat, ale oni też mają specyficzne podejście do życia, są wyluzowani i tak dalej. Ja natomiast stwierdziłam, że skoro oni tak czują tą naturę, bo oni doskonale wiedzą, jak działa ten świat, oczywiście przez swoje wierzenia, przez swoje podejścia do życia, które się nauczyli, tak, które pielęgnują od pokoleń, stwierdziłam, że kupię sobie obraz jednego z artystów, taki oryginalny. Po 10 latach już mieszkania w Australii stwierdziłam, że rzeczywiście przydałoby się coś takiego w domu, bo nigdy jeszcze nie miałam takiej okazji, żeby zrobić taki zakup. I poszłam do takiej galerii, natomiast w galerii okazało się, że takie oryginalne obrazy takich ludzi kosztują po kilka tysięcy dolarów i stwierdziłam, że no może jednak nie, dziękuję, że może sobie kiedyś zamanifestuję coś takiego, natomiast, że to nie jest ten czas zresztą, aby coś dostać w swoim życiu, aby coś zamanifestować tak, jak chcielibyśmy, to musimy naprawdę tego chcieć. A ja tak szczerze mówiąc, aż tak <laughs> bardzo chyba nie chcę wydawać takich pieniędzy na obrazki. I to oczywiście jest bardzo normalna historia, <laughs> natomiast oczywiście, jak zwykle w moim przypadku, to nie był jeszcze koniec tej całej historii, a mianowicie poszłam później sobie do sklepu spożywczego. Jest taki sklep Woolworths, coś pewnie jak Tesco, nie wiem jakie są teraz w Polsce sklepy. W każdym razie pod tym sklepem siedział sobie aborygen Menel, <laughs> który zbierał kasę i malował sobie po prostu obrazki. I ja stwierdziłam, a też już byłam po winie, <laughs> że kupię sobie taki obraz, bo przecież chciałam, tak? I właśnie Wam pokażę. I przywiozłam sobie wtedy coś takiego. <laughs> Taka ryba, motylki, kolorki i tak dalej. I to było takie fajne, tak strasznie mi się to spodobało. Powiem Wam, że generalnie on był taki w ogóle szczęśliwy, że udało mu się sprzedać ten <laughs> obraz. Natomiast stworzyliśmy taką energię, że bardzo wielu innych turystów podeszło do tego miejsca i jacyś Brytyjczycy, Niemcy, w ogóle wszyscy zaczęliśmy kupować te jego <laughs> obrazki. On w ogóle był w takim szoku, że coś niesamowitego. W każdym razie on przyszedł do mnie i powiedział: słuchaj, będziesz miała pełno kasy w ogóle w życiu, ryby, to jest pieniądz, nie, na bank jesteś po prostu ustawiona, spoko. Więc ja wracając do hotelu już byłam pewna na 100%, że nie, no po prostu tak to miało być, tak? Chciałam, może nie aż taki oryginalny, wracam jakby nie było z obrazem, wszystko się ułożyło i było super. No i to było w styczniu tego roku. Natomiast teraz wyjeżdżając ten kolejny raz znowu do tego Cairns, stwierdziłam, że kupię sobie jakiś inny, jeszcze jeden od niego, bo naprawdę bardzo dobrze <laughs> wspominał tą historię. No ale niestety już go nie znalazłam, także no, stwierdziłam, że nic z tego. Natomiast na ostatni dzień, w ostatni dzień przed wylotem, a wylot mieliśmy dopiero o 21:00, W samym centrum Cairns został zorganizowany festiwal i był to festiwal pieśni, tańca i sztuki i różnych takich, wiecie, dupereli z bardzo wielu różnych krańców świata. Bardzo wiele osób przyjechało z Afryki, ale też Brazylia, Kolumbia i tak dalej. I na samym końcu tego festiwalu było jedno stoisko, takie bardzo małe, Toresów. Nie wiem, czy kojarzycie. Toresi to są wyspiarze, to są rdzenni mieszkańcy wysp, tych wysp jest około 300, pomiędzy Australią, to znaczy jeszcze właśnie w Australii ileś tych wysp, dlatego oni również są tak jakby Australia Land i tam w stronę góry, w stronę Papua Nowa Gwinea. Dlatego jak przyjeżdża się do Australii, zwyczaj wiszą trzy flagi, tak? Australijska, aborygeńska i właśnie ich ta flaga również zawsze jest w każdym urzędzie i tak dalej. Oni również tutaj należą do Australii. W każdym razie oni mają taki vibe trochę jak aborygeni, są podobni. I chodząc sobie tak po tym festiwalu i patrząc na to stoisko, stwierdziłam, że tak, że to jest znak, że ja znowu kupię sobie coś od nich i to będzie przecież znowu takie przepełnione <laughs> jakimiś znakami, jakąś energią, która znowu przyniesie mi same pozytywne rzeczy. No i podeszłam do nich z Wiktorem i zaczęliśmy sobie rozmawiać. Oni tacy wyluzowani totalnie, ja ich w ogóle bardzo lubię. I stwierdziłam, że kupię sobie coś takiego, nawet mam to tu ze sobą. To jest taki kawałek drewna, na tym jest kamień, no i znowu ryba. No i kupując to, zapytałam się, jakie to ma przesłanie i jaka jest wiadomość, wiecie, no wtedy ten <laughs> aborygen mi tak nawijał. A ta dziewczyna tak popatrzyła na mnie, to znaczy to była taka kobieta już dojrzała i tak popatrzyła na mnie i stwierdziła, wiesz co, nie ma żadnego. Ten kawałek po prostu drewna nie ma żadnego znaczenia. I powiedziała mi jedną rzecz, której nigdy nie zapomnę i która jest odpowiedzią na wszystkie nasze pytania. Ona powiedziała jedną rzecz: wymyśl sobie znaczenie i zacznij tym być. Jak ja to usłyszałam, to po prostu otworzyły mi się oczy i zrozumiałam, że dokładnie wszyscy znowu mówimy o tym samym. Nieważne, jakie to są religie, nieważne, czy to jest nauka, czy cokolwiek, my wszyscy mówimy o tym samym. My wszyscy musimy w jakiś sposób tylko zmienić ten swój vibe, często za pomocą placebo. I namawiam Was dzisiaj do tego, aby sobie znaleźć takie placebo, aby iść sobie na przykład do lasu i znaleźć sobie nawet głupi patyk i nadać znaczenie tej rzeczy.
Czując się, że ma ona ogromną moc i wtedy to placebo zrobi z tobą coś takiego, co poczujesz sobie, co będzie absolutnie załatwiało już tą całą pracę, którą i tak musisz wcześniej czy później zrobić ze sobą, aby zamanifestować te nowe rzeczy. Placebo to jest coś niesamowitego. Placebo były również w kościołach na przykład. Przecież krzyżyki, jakieś święte obrazki. To są wszystko tylko i wyłącznie placebo, które oczywiście miały bardzo też takie hardkorowe przesłanie, przez to, że my musieliśmy się zawsze wszystkiego bać. Takich rzeczy się nie powinniśmy nigdy bać, ponieważ to są tylko i wyłącznie rzeczy, które mogą nam pomóc lub mogą w ogóle nic nam nie zrobić, ponieważ wszystko na tym świecie jest tylko teorią, w którą wierzymy. Naszym zadaniem jest to, aby zmienić vibe i aby nadawać na tej samej częstotliwości co marzenie. Dostaniemy swoje marzenia tylko wtedy, kiedy poczujemy je w sobie, kiedy uznamy, że one są nasze, że są dla nas, że potrafimy je z siebie wyrzucić wibracyjnie. Aby poczuć ten vibe, często próbujemy nie wiadomo czego, albo często poddajemy się, myśląc, że się nie da. Zawsze wracamy do tej bazy, zawsze wracamy do tego momentu, że wszystko zależy od nas, wszystko zależy od tego, co tak naprawdę dzieje się w tobie. Więc sam lub sama pomyśl teraz sobie o tym, co tak naprawdę myślisz o swoim marzeniu. Czy to marzenie jest proste do spełnienia, czy trudne? Czy to marzenie jest dla ciebie, czy nie? Czy jesteś w stanie depresji, żyjesz w braku, potrzebujesz tego, czy po prostu wiesz, że to już jest twoje? Ostatnio ktoś mi napisał komentarz, jak zamanifestować totolotka. I znowu odpowiedź jest dokładnie zawsze taka sama. Czujesz to, czy tego nie czujesz? Ja na przykład czasami gram tutaj w australijskiego totka i powiem Wam, że ja zazwyczaj wygrywam. Natomiast zawsze jakieś 50, 100, 200 dolarów max. Ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ głęboko we mnie jest zakorzenione myślenie, że to jest bullshit. I uczono nas tego nawet w szkole. I ja do dzisiaj pamiętam panią z matematyki, która mi powiedziała, że nie ma takiej opcji na 100%. <laughs> No i jak my mamy <laughs> potem funkcjonować na tym świecie, skoro zawsze wszystko było takie przerąbane? Nas uczyli ludzie, którzy mieli dużo problemów ze sobą, tak a propos. Nie ujmując wiedzy i oczywiście z pełnym szacunkiem. Natomiast no ciągle jednak musimy w końcu jakoś zakończyć te nasze podejścia do życia, które powodują w nas vibe, który nie pasuje zupełnie do tych wersji, które tak naprawdę chcielibyśmy zobaczyć w swojej rzeczywistości. I tak szczerze mówiąc, to powinien być mój ostatni odcinek na tym kanale, bo to jest prawda, która działa do każdego marzenia, do specyficznych osób, do miłości, do zdrowia, do finansów i tak dalej. Wiecie, ludzie <laughs> mają non-stop jakieś problemy. Ludzie są okropni, niektórzy.
Jeżeli jesteś taką osobą, no to musisz się zmienić, bo nic z tego nie będzie. W taki sposób będziesz musiał lub musiała powrócić tutaj jeszcze prawdopodobnie miliony razy, żeby w ogóle coś zrozumieć. Natomiast masz okazję teraz, aby z tym skończyć, żeby wziąć to życie w swoje ręce i zaprojektować to życie świadomie. Tak? No bo o tym ja tutaj mówię. Placebo to jest bardzo dobry <laughs> pomysł. Prawda, nie przejmujmy się aż tak bardzo. Trochę się wyluzujmy i spróbujmy. Przecież ja otworzyłam ten program tylko dlatego, że widzę, że to, o czym myślę, pojawia mi się w życiu. Zacznij siebie sprawdzać, zacznij się bawić tym życiem, zacznij manifestować krok po kroku coraz większe te marzenia, coraz piękniejsze i nie marnuj tego życia na problemy innych ludzi, na ten matrix, który mówi ci, że musisz tak się zachowywać, bo co? Bo pójdziesz do piekła. Piekło może być tu lub niebo może być tu. Przecież to wszystko są tylko częstotliwości, które możemy zmienić w sobie, jeżeli chcemy mieć w tym życiu inne efekty. Trzymajcie się, buziaki. Bye!